Rastko u nas był przez 4 sezony. W tym czasie, tak jak Paweł przed chwilą tutaj zagadnia, policzył, zdobył 916 bramek dla naszego klubu. Był najlepszym strzelcem w tym okresie. Także kilka razy był wybierany do najlepszej siódemki kolejek Ligi Mistrzów. Był zawodnikiem, który zawsze oddawał serce na parkiecie i tym myślę, że zdobył waszą przychylność, przychylność kibiców. Coś myślę dla sportowca wielką wartością to, że kibice za nim są w taki sposób, jak wy byliście za Rastkiem. Myślę, że to spotkanie też będzie dla was jakąś atrakcją, że będziecie go mogli zapytać o coś, coś mu, nie wiem, podarować. Lub będziecie mogli po prostu posłuchać, co Rastko ma do powiedzenia, ponieważ ja chciałbym też z nim krótko porozmawiać na ten temat, jak zapamiętał nasze miasto, jak zapamiętał Kielce.
Ja bym chciał pierwszy, wszyscy, którzy przyszli, którzy nie mieli czasu przyjść, chciałem bardzo podziękować za to wszystko i za wszystką pomoc, którą mi podali, do kiedy walczyłem na boisku i to wszystko, co przeżyłem tych 4 lat, było dużo, dużo według waszej pomocy i wszystkich sprawa i jak ciepło przyjmowaliście mnie i moją familię. I jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że to były najlepsze 4 lata w mojej karierze do tej pory i myślę, że na pewno zostaną. I jestem dumny, że w jakim krótkim okresie mojego życia mogłem powiedzieć, że byłem Kielczaninem i dla to jeszcze raz bardzo, bardzo wielkie dzięki.
Słuchajcie, jeżeli może ja zacznę tak krótko, kilka pytań ja będę miał. Jeżeli wy macie jakieś pytania do Rastka, czy chcielibyście mu jeszcze czegoś życzyć, to ja bardzo proszę, a na początek może ja cię zapytam, Rastko, jaki najlepszy moment z tych 4 lat pobytu, co najbardziej zapamiętasz z tego?
Jeszcze raz można?
Co najbardziej zapamięta Rastko z tych 4 sezonów?
Takie pytanie dzisiaj miałem i odpowiedź będzie taka sama. Dużo, dużo lepszych rzeczy i dużo lepszych rzeczy spotkałem i widziałem w okresie w tych 4 lat, że po prostu nie mogę powiedzieć, co jest najlepsze. Tak fajno się czułem tutaj, że po prostu dużo, dużo fajnych rzeczy. Jakbym teraz zaczął wszystkie odpowiadać, nie mamy tyle czasu tu siedzieć.
Mamy czas! Mamy czas!
Ja nie mam, ja od poniedziałek muszę odjechać.
Poniedziałku jeszcze Ale który ten poniedziałek? Na 100% nie damy radę, ile lepszych rzeczy tu było i nie damy rady do poniedziałku wszystkich opisać.
8 bramek w Kolonii.
Jedna z tych rzeczy. 13 w kilu i tak. Nietrafiony karny przeciwko lewach i tak dalej, i tak dalej. Dużo, dużo takich rzeczy było.
A kibice bardzo szybko cię polubili. To było zaskoczenie dla ciebie, że tak dobrze cię przyjęli, szybko polubili. Serbowie z Polakami tak naprawdę no, są tak blisko, mówisz.
Takich relacji w Niemczech nie było, tak da naprawdę byłem zaskoczony, jak to ogląda w Polsce w tej chwili i naprawdę byłem bardzo dumny z tego, że ludzie mnie tak szybko zaakceptowali, nie sam jak zawodnika, też jak człowieka.
A gdybyś miał jednak z tych wszystkich takich wspomnień sportowych wybrać jeden taki moment, który był dla ciebie najważniejszy, to to, co wspominasz, te 13 bramek w Kielu, czy te 8 w Final Four, to co najważniejsze w takim razie?
Powiem tak, najważniejszy moment w mojej historii tu w Kielcach był pół roku przed przyszedłem w Kielcach, kiedy mi duński zespół rozwiązał umowę. Że oni to nie zrobili, ja tu nie by przyszedł. <laughs> Także ogólnie to jest najważniejszy moment w tej sportowej karierze w Kielcach.
Te charaktery Polaków i Serbów chyba są bardzo, bardzo bliskie tak naprawdę. Poznałeś nasz kraj przez 4 lata już bardzo dobrze, nasze miasto nawet.
Miasto tak, ale kraj nie zdążyłem. <laughs>
A jak Polaków odbierasz po tych 4 latach? Bo języka nauczyłeś się bardzo szybko, twoja żona, dzieci podobnie.
Dobra. To myślę, że to jest bardzo normalne. Myślę, że każdy człowiek musi mieć szacunek i szacun dla tego, gdzie jest i dla ludzi, z jakim pracuje. I jak to może pokazać, jest tak, że nauczy się języka. Nie wiem, jak dobrze mówię po polsku, naprawdę nie mówię i na 100% bardzo dobrze. Gramatyku w ogóle nie uczyłem. I tak da Polaki musi po prostu, że według szacunku i według tego, jak się ja tu czułem, musimy odbierać z dużym respektem.
Kibiców będziesz pamiętał, bo myślę, powiedziałeś to, że będziesz to pamiętał do końca życia.
Tak, na 100%.
To, co tutaj się wydarzyło.
Tak.
A taki jakiś moment z tych relacji z kibicami, czy z tych relacji może z mieszkańcami gdzieś tam na mieście, pamiętasz jakiś taki bardzo sympatyczny, nie wiem, coś co najfajniejszego cię tu spotkało?
Wierzę mi, dużo, dużo ludzi poznałem i tu spotkałem bardzo dobrych przyjacieli, tak da nie, po prostu nie by chciał kogoś coś tak specjalne ściągnąć z tej grupy i chciałbym, że po prostu to wszyscy zostaniemy w tej grupie, wszyscy razem zostaniemy tak i z jakich fajnych pamięci.
Gdybyś miał coś tak naprawdę z Kielc czy z Polski zabrać do Serbii, to co by to było? Taka jedna rzecz, zastanawiałeś się kiedyś nad tym?
Żurek.
Ja myślę, że kulinarny akcent to przede wszystkim
Tak, najważniejsze.
większość obcokrajowców, a jakieś, a co, gdybyś miał coś przynieść z tutaj do Polski z kolei?
Muzykę. Dobra pomysł. Naprawdę jest dużo rzeczy, dużo.
Twoje zdrowie, Rastko.
Zdrowie. Wodku nie piję. Ale wodki nie piję.
Polskiej.
No obojętnie jakie.
Słuchajcie, jeżeli są od Was jakieś pytania, bo myślę, że też macie pytania, czy życzenia dla Rastka,
Jest tutaj kolega.
Proszę bardzo.
to ja słucham.
Rastko, grałeś w trzech ligach, czyli serbskiej, niemieckiej i polskiej. Powiedz, gdzie są lepsi kibice poza Kielcami?
Nie ma.
Ktoś jeszcze jakieś pytanie do Rastka? Naprawdę to jest ostatnia szansa, czy jakieś życzenia?
Co dalej? Czy będziesz czasami wpadał do Kielc?
Na wakacje.
Czy jak to...
Jak ja nie znajdę czas, żona mnie zmusi na 100%. Myślę, że na 100% przyjdzie jeszcze kilka razy do Kielc.
No a to pytanie główne, no co dalej? Czy...
Jak powiem, że nie wiem, to jest prawda.
No, no tak.
Nie, naprawdę to wszystko to, co się zdarzyło, zdarzyło się tak szybko, że po prostu planów nie mam i nie mam czasu ich zrobić.
Ja wiem. Właśnie, a nie, ale...
Rastko, czy wchodzi w grę Płock?
Ale nie ma nic, na razie nie ma nic. To są wszystkie spekulacje, że tam gdzieś, że tam gdzieś, ale do tej pory, dobra, do tej pory ani jeden klub nie zrobił jakiejś oferty, tak da to wszystkie pytanie, że Płock wchodzi w grę, po prostu Płock nie zrobi oferty, tak da ani jeden zespół w tym momencie.
Rastko, a pytanie, czy gdyby padła propozycja z Płocka, wiadomo jakie są relacje na linii Płock-Kielce, czy byś ją przyjął?
Pewnie. Powiem tak, w ogóle nie chciałem zrobić odpowiedź na to pytanie, ja nie wiem i byłoby bardzo arogantne teraz powiedzieć, ja w ogóle nie jestem takim człowiekiem, że teraz komu co ty nie jesteś warty i tak dalej, i tak dalej. A powiem tak, nie mam oferty i w ogóle się nie zastanawiam tam chodzić, ale nie wiem, każdy zespół na świecie.
Można wszystko rozpatrzyć.
Każdy, ja by, może być, że by według wszystkiego, co przeżyłem tu w Kielcach, bardzo chętnie chciał pójść gdzieś indziej.
Dzięki.
Są od Was jeszcze jakieś pytania, życzenia, tak jak wspominaliśmy, bo jest czas na to, żeby zadawać jeszcze jakieś pytania.
Smutno nam.
Ja chciałbym powiedzieć...
Wydaje mi się, że jest za smutno, żeby...
Jest tutaj pytanie.
Smutno.
Rastko, ja chciałbym powiedzieć, że byłeś najlepszym zawodnikiem, który kiedykolwiek tu grał w Kielcach i dzięki ci za to.
To prawda.
Dziękuję bardzo.